Na początku sorry za <laughs> coś takiego. No dobra. Ale się wyspałam. Oj, Lilia, a dzisiaj długo pospałaś. Chodź tu. Twoje ubranko. Aha, nie, wiesz, że dzisiaj jest remont. Kochanie, to już dziś? Tak. Musimy powiedzieć dziewczynom. Mhm. Muszą się spakować? Tak. Oj. Ja jeszcze tam pójdę zapytać. No dobra, to idź. Tylko wróć, okej. Ja powiem dziewczynom, żeby się streszczały. Okej. Dobrze, kochanie, położę cię tu. Oliwii na razie nie chcę kłopotać, bo ona kocha ten dom. Emilka, Kuba. O, dzisiaj ty wyjątkowo wstałeś pierwszy. Tak, mamo? Czy możecie się spakować? Spakować? Czemu mnie budzisz? Mama powiedziała, że mamy się spakować. Spakować? Mamo, wyprowadzamy się? Nie, będzie tylko mały remont. Uff, już się bałam. No dobrze, ja się cieszę, ale tylko Oliwia nie lubi takich. Wiem, a jej na razie nie powiem. Ona pójdzie do szkoły, to ją spakuję. Pójdzie do koleżanki. Kochanie? Tak, mamo? Chciałabyś pójść dzisiaj do koleżanki? Tak, to się ubieraj, podwiozę cię. Już nie masz kary. O, mamo, dziękuję. Ja idę sama, trafię. No dobra. Elektronika, papiery. No dobra, jeszcze jakieś jej przytulanki. Ona jest za duża na przytulanki, moim zdaniem. Okej. Jeszcze trzeba to i te przytulanki się zmieszczą. Tak, zmieszczą się. Ale tylko jedna? Ładna. Okej. Dobra, to tu mogłam jeszcze jedną wepchać. I jakbym zrobiła tak, to czy to by się tu... Nie, by się nie zmieściło. Czemu tu jest ubranko? No w sumie dobrze, bo będzie jedno więcej. Okej. I tu wkładam to. Poduszki jednak tam nie włożę. Ale poduszkę mogę włożyć tutaj. Włożę też to tutaj, to tu i plecak. No dobrze, spakowałam ją.
Kuchnię na końcu zrobię. Okej. Chodź, kochanie. Ciekawe, jak wygląda pokój Oliwii. No pewnie jest taki fajny, bielany. Okej, ty pakujesz. Czemu ja? No bo ja muszę trzymać walizkę. Ach, no dobra. Tylko szybko, bo nie dam rady tego tak długo trzymać. O Boże, już nam się nie zmieści. Teraz ty trzymasz. No dobra. W sumie lepiej, bo się nie zmęczę. Aha. To gdzie resztę wkładamy? Nie wiem, ty możesz wynieść. Ej, ej, ej. O nie, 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 nie. Moja opaska? To jest twoja opaska? Tak, kogo? Nie wiem. No dobra, to ja zaniosę do mamy. Mamusiu, mam. Super, kochanie. A gdzie reszta? Nie mamy miejsca. No to sobie weźcie tacę. Mama powiedziała, że na tacę. Okej. Przytulanka się nie zmieści. No dobra. Tutaj połóżmy. No dobra, przytulanka nie musi się znaleźć. Tutaj zmieścić. Teraz tylko slajmy. No i fajnie wygląda nasz pokój. Dużo rzeczy macie. Tak. A ty, mamo, moglibyście mi pomóc? No dobrze. Jak coś, to nie ma Oliwii, nie widzicie jej. No dobrze, spakujmy mamę do walizki. Do torby. Raczej się nie obrazi. Rzeczy do telewizora tu. Pamiątki myślę, że na razie mogą być. Okej. Tu jest jeszcze. Tego nie trzeba. A zdjęcie pamiątkowe na razie też nie potrzebujemy. Okej. Mamo, co z resztą? <clears throat> Resztę na razie się nie martwcie. Bo zresztą zaraz przyjdzie taka pani, co to zabierze. Dzień dobry, jestem. Dzień dobry.
Pani już jest. No to coś do likwidacji. Tutaj jest to... O, drogie. Tak. No dobrze. Lodówki. Mhm. I jeszcze te szafki. No dobrze. Myślę, że może być. Tylko zapłacę kiedy indziej. Ale umawialiśmy się, że pani zapłaci w tej chwili. No dobrze. Ale na razie mam tylko 500 złotych. No to 500 złotych to tylko to, bo to kosztowało jeszcze jakieś 100. Myślę, że może być. Może być. No to 500 złotych dla pana, a ja już to zabieram. Czy pani może się streszczać? Już pomagam. Przepraszam. No dobrze, do widzenia. Do widzenia. Wow, ale ta ściana wygląda. I tam była nasza kuchnia? Tak. Wow. To są wszystkie rzeczy z domu. Ja się jeszcze zajmę toaletą, bo toaletę bardzo lubię. Bardzo ładnie wygląda. Myślę, że dekoracje można na razie odłożyć. <gasps> Mamo, wyrzuciła wszystkie rzeczy. Kochanie, nic nie szkodzi, będziemy mieli nowe. No dobrze. Później. Wyobraź sobie, że to jest przyspieszone tempo. Nie chce mi się usuwać domu, bo wolę zrobić w inny sposób. A w tej chwili, w tym czasie, kiedy usuwam wszystkie rzeczy, to możecie zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zalajkować film i już nie powiem do zobaczenia w kolejnym odcinku, tak jak ostatnio. Tylko zasubskrybujcie kanał. No dobrze, myślę, że uzbieraliśmy trochę na konto. Tak, niektórzy płacili drobniakami, a niektórzy tym. Mamo, co tu się stało? Oj, kochanie, tylko się nie złość. Czemu to jest tak pusto? Myślałam, że nigdy się z tego miejsca nie wyprowadzimy. Kochanie, nie wyprowadzamy się. Aha, to gdzie są moje rzeczy? Tam. Uff. Mój pokoju, ja nie chcę cię zostawiać. Uff.
To jest jeszcze mój dom chociaż. Chyba pójdę ją uspokoić. Kochanie, weźmiesz Lilkę? Tak, mamo. Lilka, chodź. Kochanie, nie płacz. Nie wyprowadzamy się stąd. No to co robimy? Tylko robimy remont. Remont. To już nigdy tego pokoju nie zobaczę. Kochanie, nie możemy po prostu kupić innego domu? Już sprzedało się większość rzeczy. Widzę to. A teraz wyjdź z mojego pokoju, proszę. No dobrze. Jak prosisz. Nie wybaczę im tego. Ach. Chodź, zejdź. Likwidujemy więcej rzeczy. Jak Oliwia nie chce. Nie możemy się jej słuchać całe życie. Został tylko jej pokój. A jaka jej reakcja? Powiem jej. Kochanie, został tylko twój pokój. Tak szybko? Tyle osób pewnie przyszło. Tak, było bardzo dużo osób. Widziałam, jak wychodzą z Emilki i Kuby pokoju. Oni nie są smutni? Nie są smutni. Kochanie, nie musisz się smucić. Przecież będziemy w tym samym domu. Mogę chociaż mieć tutaj pokój? Nie wiem, kochanie, jak będą chcieli. Ach. Emilka i Kuba to pewnie. Oni pewnie się nie zgodzą. Emilka, Kuba, proszę, czy będę mogła być w swoim pokoju? Jest dziecko, kocham cię, ja ci dam. Ja bym chciała mieszkać w tym samym, w tym twoim. Rozumiem. Nie, oddaj jej. Wy ze sobą porozmawiajcie. Wiem, że będzie tęskniła ze swoim pokojem. Ale teraz się nie martw. Mhm. No dobrze. O, no dobrze, Lilia. Kochanie, to co?
Mam nadzieję, że rozmawiają dobrze i że tu nie przyjdzie. Wiesz, że powiedziałam, żeby porozmawiały po to, żeby się nie denerwowałam. Tak, wiem. No dobrze, zacznijmy. Kochanie, ona nam nigdy tego nie wybaczy. Oj, wybaczy. Nie, zniszczyliśmy cały dom. Ściany nie są aż takie ładne. Kochanie, tylko musimy zerwać tylko jeszcze tapety. Z góry też. Uff, chyba skończyliśmy w całym domu. Mam nadzieję. Co się stało z domem? Nie. Co się stało z domem? Co się stało z domem? Przemalowali tapety? Oni to zrobili, żeby zlikwidować mój pokój. Uff. Wiecie, jaka jestem zła? Czy wy rozumiecie? To jaka jestem zła. Nie. No chodźcie, wybierzecie sobie meble do pokoju. Tatusiu, ja chcę mój pokój. O, nie płacz. Nie mamy gdzie usiąść. Nie mamy na razie. No i co zrobimy? Kochani, nie bójcie się. No dobrze, pierwsze łóżko. No dobrze, to łóżko chyba może być te. Mi się podoba bardziej o te. No to najpierw weźmy to, co dziewczyna, a potem to, co chłopak. No dobrze, mi pasuje. Okej. No to bierzemy te łóżko. No dobra. Szafa. Mi się podoba bardziej ta, o, mi ta druga. Dywan. Ten! Podoba nam się razem. Światła. Ten, ten. No dobrze, światła możemy wziąć dwa. Kwiatki. Mi się podoba bardzo ten.
O, a mi się podobają te dwa. No dobrze. O, jeszcze dywan. Reszta rzeczy. <clears throat> 2 dni później. 2 dni później, jak powiedziałam. Rzeczy do pokojów przyszły. Tylko przepraszam za odgłosy. <laughs> Dobrze? Mam nadzieję, że teraz wam nie przeszkadzają.